Być tak zwanym rząd, a naszym rząd Donalda Tuska daje więcej tych pozwolenia, wy robicie aferę, nie znając nawet danych statystycznych. To w kwestii rządu. Natomiast nielegalna migracja jest rzeczywiście dzisiaj, drodzy Państwo, wielkim problemem w Polsce. Ja oczywiście doprowadzę do jednostronnego wypowiedzenia paktu migracyjnego. Potrzebujemy centrów deportacji nielegalnych migrantów, a nie centrów ich integracji. A obok mnie, po mojej prawej stronie, stoi człowiek, który był ministrem w rządzie Ewy Kopacz. Był to rząd, który parł do tego, aby i nielegalna, i nielegalna migracja zalewała Polskę, a dzisiaj jest pan zastępcą Donalda Tuska.
Lubisz kwiaty?
Bardzo. Ci powiedziałam, że ja się wychowałam w ogrodach producenta kwiatów. No. To teraz weźmiemy najpierw ten duży bukiet. No. Tu mamy jeden. Teraz do tego włożymy to.
A co to są za kwiaty?
A ja wiem, no też kupiłeś. Ale zobacz, jakie już biedne, zmarnowane.
To też są tulipany.
No też. A po co ty tyle tego kupiłeś? Wystarczyłoby jedno.
No jak mam piętnaście tysięcy na koncie, to postanowiłem ci sześćdziesiąt złotych poświęcić.
Aha. Poświęciłeś mi?
I kupiłem cebulę, to razem zapłaciłem siedemdziesiąt złotych.
To znaczy poświęciłeś dla mnie?
Znaczy życzyć ci wszystkiego najlepszego. Żebyś miała imieniny jakieś takie namiastkę. To ile ty masz lat teraz?
siedemdziesiąt cztery.
I jak się czujesz?
Raz dobrze, raz gorzej. Zależy od dnia.
Ile? trzydzieści cztery?
Mhm. trzydzieści cztery to ja miałam, jak ty miałeś cztery.
Jeszcze tutaj masz.
Co?
Czwarty.
No właśnie, tylko do czego ja mam go włożyć?
No masz te szklanki jeszcze.
Do tego to coś, coś wysokiego powinno być. A nic takiego wysokiego już nie mam.
To przytnij. Niektóre kwiaty kupowałem w Lidlu, a niektóre w kwiaciarni. Zgadnij, które w Lidlu, a które w kwiaciarni.
No przecież piszę Lidl. Te będą z kwiaciarni. O Jezu.
No, wszystkie.
To co powiesz?
Co?
Co powiesz?
Dziękuję. Tylko ja nie...
Z czym sobie dzisiaj robisz?
Dzisiaj jest bułka fitness, wędlina i na wędlinę położę patisona.
A jaka wędlina?
No tu pisze, że to jest kiełbasa kanapkowa. Robię kanapki. Robię to, co lubię. Chyba dzisiaj będzie ładna pogoda.
Skąd wiesz?
No, słoneczko świeci, deszcz nie pada. To dobrze, bo muszę wyjść.
A dzisiaj jest Matki Boskiej Pieniężnej.
Tak? A skąd wiesz?
No bo jest koniec miesiąca.
Jak przyjdzie przelew, to będziemy wiedzieli, czy mamy, czy nie mamy. Na razie cisza. Niech się już wreszcie zrobi ciepło, bo to przecież czerwiec od niedzieli. No dobra. To teraz pokroimy na mniejsze kawałki.
No. Bierzemy wędlinkę. Tak cienko pokrojona, że żeby coś poczuć, to biorę dwa plasterki.
To jest z Lidla czy z Biedronki w końcu?
A nie wiem. I tu kupuję, i tu kupuję, jak jestem. Wszystko zależy od tego, gdzie jeźdzę akurat. Dzisiaj będę w Biedronce. No, bardzo duży patison, to go trzeba tak pokroić.
To są piklowa... Pik, ten... Y, jakie to są patisony? W zalewie.
W zalewie. W delikatnej zalewie. No, a jak jest taki mały, w przyszłym tygodniu, jak będę w tym w Kauflandzie, to kupię, bo to tylko w Kauflandzie u nas sprzedają. No, nigdzie więcej się na nich nie napatoczyłam. Proszę bardzo, śniadanie gotowe.
Ale to jest twoje śniadanie.
Moje. A co? Tobie też mam robić?
Nie, ja mam swoje.
No. To o co chodzi?
No, to na dzisiaj koniec.
To zabieraj swój talerz, bo ja chcę dietę Maczfit sfotografować.
Proszę uprzejmie.
To jest moja dieta. Zostały dwie paletki, bo trzy na śniadanie zjadłem. Był shake i taka sałatka warzywna. To jest śniadanie Maczfit, a to jest obiad Maczfit, hamburger drobiowy z sosem. Zostało mi dzisiaj tylko tyle do zjedzenia. Ja kupuję tysiąc pięćset kalorii. Zrobimy sobie jeszcze kawkę.